Cześć! Witajcie w pierwszym odcinku w nowym roku. Ja nazywam się Antek Kowalczyk, a to jest Sobota, Dzień Kota. Święta, święta i po świętach. Na szczęście mamy trochę wolnego czasu między świętami Bożego Narodzenia aż do Nowego Roku, a niektórzy mają wolne aż do Święta Trzech Króli. Jest to fajny czas, aby poświęcić go na naszą pasję, czyli klasyczny samochód i kot nie jest tutaj inny, również wymaga uwagi. Między innymi dlatego, że miał przygodę małą przedświąteczną i niestety urwałem zderzak pod centrum handlowym. I w tej chwili jadę zaraz do kolegi, aby go z powrotem przymocować, dlatego że w takim stanie nie powinno się jeździć, cały czas szura i w każdej chwili może odpaść. Ale zanim ruszę do mojego przyjaciela, chciałbym tutaj pochwalić Mikołaja, który oglądał przedświąteczny prezentownik i sprawił mi elegancki breloczek do kluczy, a także uchwyt do telefonu magnetyczny, który za chwilę zamontuję tutaj na kratce. Okej, jesteśmy właśnie u Daniela.
Siema.
I przystępuję do naprawy zderzaka. Najpierw uzupełnię element z boku zderzaka, a potem przystąpię, wejdę pod samochód i uzupełnię, postaram się złapać dolną część zderzaka, która zwisa i przymocować ją w miejscach, gdzie była przypięta spinkami. Tych spinek już nie ma, więc pewnie paski też pomogą. Czy to jest druciarstwo, czy nie, no to zdecydujcie sami. Oprócz wymiany nic na razie mi nie przychodzi do głowy, oprócz wymiany tej całej części. No a jeździć samochód jednak musi, ponieważ y, używam go w miarę codziennie, więc y, chciałbym to jak najszybciej naprawić. No i co? Zabieram się do roboty. Okej. Co powiecie? Da się naprawić? E. Najpierw odkręcam zderzak, co by go opuścić i mieć dostęp do bocznej części.
Kleisz ze mną?
I będziemy musieli tu jak najbardziej dwie śruby dać na brzegu.
Tak.
Mhm. Bo wtedy chodzi o to, że nie odeszło. Tylko, a może zaznaczymy najpierw gdzieś. Tu. O. O.
Tu jest złapane, tu jest złapane, tu brakuje elementu, o, w tym miejscu, który łączy tą przednią osłonę z nadkolem wewnętrznym i tu brakuje tej osłony oraz całego nadkola wewnętrznego. Spróbujemy zawalczyć. Trochę dzisiaj tego będzie. I tutaj brakujące części leżą. Dobra. To jadę teraz śrubę środkową, żeby nie przebić chłodnicy. Oj, coś pękło. Ale to może być rdza. No dobra, to siedzi. To siedzi. No dobra, a teraz będziemy tutaj walczyć. O, trzeba to jeszcze nacelować tym. O, weszło. Ta rura to jest kierownica zimnego powietrza na hamulce. Przy okazji, tu jest jakaś biała, e, biały czujnik właśnie od tego wlotu powietrza i był niepodłączony. Ja to podłączyłem, ciekawi mnie, jaki będzie efekt, czy coś się to zmieni w samochodzie. Mógłby na przykład w magiczny sposób zacząć palić mniej. To by było fajne. Prezent na święta od kota. O. A. Tu już jest ten trójkąt jest zaczepiony i tu już jest skończona ta strona. Oho, inspekcja przyszła. <laughs> Jak tam panowie? Robota udana? Okej? O, kolega sprawdzić poszedł, ten tutaj też musi sprawdzić. No dobrze, plan na dzisiaj mamy wykonany. Zderzak jest przymocowany porządnie. Wyjąłem też plastiki z bagażnika i zamontowałem je na miejsce, oprócz nadkola, na które nie mam już dzisiaj siły. Dzisiaj jeszcze emblematy przykleiłem. Samochód już jest w miarę ogarnięty. A teraz co? Unboxing. Zobaczmy, co jeszcze przyszło i czym będę mógł się zająć w najbliższej przyszłości. Witajcie w kolejnym dniu świątecznej przygody z Jaguarem. Ja po wczorajszym musiałem się trochę zregenerować, dlatego że sześć godzin longiem w kanale zrobiło swoje. A dzisiaj kontynuujemy z drobiazgami. Trochę części różnych przyszło w międzyczasie. Część rzeczy udało mi się znaleźć używanych, część rzeczy udało się znaleźć nowych. A teraz unboxing paczki, która zdążyła przyjść jeszcze przed świętami.
To będzie mój pierwszy unboxing. I jedziemy. Wow, jest końcówka wydechu. W końcu, w końcu. Jest listwa, o, którą dzisiaj zamontujemy. Listwa pod oknem. Stan doskonały. I do tego sprężyny gazowe tylnej klapy. To jest, o, to chyba nie damy rady, bo to trzeba będzie spawać. Ale to na pewno zostanie dzisiaj zamontowane. A dodatkowo dzisiaj założę takie oto kapturki na spryskiwacze przednich świateł. A najprawdopodobniej już po święcie Trzech Króli pojadę dorobić yy, kluczyk. Ok, to ruszam to zamontować. No, jak słychać, robota została wykonana profesjonalnie. Można jeździć przez garby zwalniające i nic nie szura. Pogoda jest taka, że można by się pokusić o przejażdżkę na motocyklu. Albo i kabrioletem. <laughs> O, maluch jeździ. Jeszcze jeździ. Jedziemy sobie dzisiaj na działkę, tam gdzie na początku stacjonował kocur, aby podłubać. Pogoda jest przepiękna, jak na przełom roku jest bardzo ciepło, myślę, że jest koło pięciu stopni. Wystarczy lekka kurtka, jakiś sweter, nie trzeba czapki, nie trzeba rękawiczek, a można realizować swoją pasję na świeżym powietrzu, czyli dłubanie w ulubionym samochodzie. Jestem już na miejscu i z marszu zabieram się do zrobienia tego, co jest najprostsze, czyli kapturki. O, tu już jest jeden zdjęty. Ten jest, idzie, o, to jest super proste. Klik. Tak oto się to prezentuje. Kapturki są już założone. To teraz zajmiemy się bagażnikiem, a dokładnie sprężynami gazowymi, które podtrzymują klapę. Ja pozwoliłem sobie już poza kamerą Wymienić tą jedną stronę. Klapa już nie opada. No i teraz czas na drugą stronę. Jak to wygląda w praktyce? Najpierw ściągamy tą zawleczkę, potem ściągamy tą zawleczkę. Wtedy możemy wyciągnąć całą sprężynę gazową, no i montaż nastąpi w odwrotnej kolejności. Ops. Ok, i mamy to wyjęte. Out. Grubą stroną tutaj i tutaj drugą stroną. Zobaczmy, czy to działa. Trzyma się. Dzień ma się ku końcowi. Zrobiłem kapturki, zrobiłem bagażnik, trochę posprzątałem w bagażniku, no ale niestety tego, o, nie widać, o, tej listwy nie udało mi się wymienić. Najprawdopodobniej wymaga to zdjęcia e, lusterka, ale dopiero jak wrócę do komputera, do domu, to dowiem się, co tak naprawdę trzeba zrobić. E, Wiem, że ten film będzie pierwszym filmem w nowym roku, dlatego też chciałbym Wam wszystkim życzyć w dwa tysiące dwudziestym, aby marzenia się spełniały, ceny części i paliwa były jak najniższe, żeby samochody były bezawaryjne i zawsze dowoziły nas do celu, jakkolwiek ten cel byśmy sobie nie obrali. Także wszystkiego dobrego w nowym roku i zapraszam do oglądania moich filmów na kanale Sobota Dzień Kota. Zapraszam do komentarzy i subskrypcji kanału. Do zobaczenia!